Siedzi. O, taka miejscowa. Siedzi. Siedzi. Tam było jakieś zebranie. Też warto obserwować wodę. Siedzi. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Ostatnie półtorej godzinki postanowiłem spędzić sobie nad rzeczką opodal krzaczka. Zobaczcie, jak sobie sroczka tutaj ładnie siedzi. <laughs> Siedzi sroka na drzewie, to nie wiem, czy ryba będzie siedziała na wędce. Zastanawiałem się, jak nazwać ten film, bo co chwilę pada i jeżeli będzie padało, to będę łowił pod mostami i wtedy chciałbym go nazwać wędkarstwo podmostowe, a ewentualnie ten film mogę też nazwać na przykład street fishing w małej rzece. Półtorej godziny zacznie się robić ciemno, już będzie ciemno powoli, mamy dwudziestego piątego maja. Zostaw lajka, nie bądź faja. Nie wiem, w sumie to wam nic nie mogę obiecać. Ci, którzy mnie znają, to też wiedzą, że u mnie nie chodzi o rybę. Oczywiście fajnie, jak się pojawi. I ostatnio też mam taką pasę dobrych kilku wyjść, gdzie coś tam zawsze siada na ten spinning. A i życiówki się zdarzają. Ale to nie jest jakby główny cel tej wyprawy, tak jak zawsze. Chodzi o klimat, także jeżeli chcecie, to mi potowarzyszcie. Może akurat wyjedzie jakaś rybeńka. I będę testował tutaj też. Tak jak ostatnio. Kenarta Huntera. To jest wobler, który ostatnio mi się sprawdza. A zwycięskiej drużyny się nie zmienia, więc niezmiennie. Też warto obserwować wodę. Siedzi. Warto obserwować wodę. Chciałem powiedzieć, żeby patrzeć, czy coś się nie dzieje. Ładny taki. Akurat na zawody by się liczył. Jeszcze tylko dosłownie szybcio, szybciocha fota. I uciekaj, kolego. No to mamy pierwszego rozbójnika. A tu tak ekwilibrystycznie. Czasami lubię takie rzuty wykonywać. Całkowicie schowany tu. Za krzelami. Rozumiecie, nie?
Ale nie teraz, nie teraz, nie teraz. I coraz większa szansa, że będzie to jednak wędkarstwo podmostowe. Nie ze względu na padający deszcz, tylko ze względu na dostępność miejscówki raczej. Jeżeli mówimy o różnych takich właśnie street fishingowych opcjach, a tu naprawdę, naprawdę porosło. Z drugiej strony. O, tam zdecydowanie ładniej to wygląda wszystko. Z drugiej strony jest opcja, żeby dojść do samego brzegu z tej strony. Powiem wam szczerze, że byłem tu ile? Z trzy tygodnie temu? I nie było kłopotu. A w tej chwili jest grubo. Spróbujemy tędy? Spróbujemy. Kawałek się da. A dalej? A dalej, dalej, dalej. A zobaczmy. Ja już nie robię kroku do przodu nawet. Jeżeli są tu jakieś ryby, to i tak już nahałasowałem. Oj, jakby coś małego. Delikatnie cmokało w tego woblera, ale paluszki jakieś. Chyba że tam są zaczepy, no to jak przepuszczę drugi raz, to będę wiedział już wtedy na sto procent, jak w tych samych miejscach będzie się obijał. O tak. Siedzi. No mały, ale mały, ale wariat. Ma pijawy na oku.
Nie zdążyłem zrobić foty. Dobrze, dobrze, dobrze. Takie rzuty to ja lubię. I zobaczcie, jak daleko. czterocentymetrowy Kennard. Wędka siedem dwadzieścia trzy. Czy ta wędka rzeczywiście ładnie potrafi rzucić? O, teraz zmienimy. I teraz jeszcze raz zmienimy. Obrotówką też często tak robię, że zmieniam tor prowadzenia. Siedzi. Trochę ładniejszy niż ten poprzedni. Też taki na zawody wędkarskie. Spokojnie by się... No kaczko, czemu mi tu przyleciałaś z powrotem straszyć, płoszyć ryby? Tego nie rozumiem. No dobrze. Ciebie, kolego, uwolnię w drugą stronę, bo jeszcze mam zamiar tam porzucać. Trzymaj się. Oj, ale to nie była kaczka tam za mną. Piękne zebranie klenia. Aj, spóźniłem, było branie. Akurat przekładałem wędkę na drugą stronę. Poczułem. Było, było. Czyli są tu jeszcze rybki jakieś. Jeszcze z dwa, trzy rzuty, jeżeli tu na tej miejscówce już nic się nie wydarzy, to oczywiście idę na kolejną. Aj, było branie. Spóźniłem. Na razie nie idę na kolejną. Raczej nie, nie spodziewam. Siedzi. Raczej nie spodziewam się tutaj bardzo dużych ryb. Ale są. A nastrażysz się dla wujka Krzyśka? Łe, dzięki. Dzięki, ziomuś.
Czwarty. Czekaj, czekaj, już cię ładnie to wypuszczę. Ale ty też w tą stronę pójdziesz. Uciekaj. Zobaczcie, i chyba za chwilę znowu będzie lało. Jak tutaj przyjechałem, to było ładne niebo, słoneczne. Eee, no i będzie wędkarstwo podmostowe. Z dwóch przyczyn już wtedy. I z dostępności miejscówki, i w związku z tym, że będzie lało. No zobaczymy jeszcze. Z cukru nie jestem. Na razie idę w stronę słońca. O, zobaczcie, jak pięknie. No i witam. No, rower. I wzdłuż krzaczków. Moi drodzy. Było branie. No, zdecyduj się. Coś tam skubie, skubie, skubie. Skubie. Przestało. Zobaczcie sami, jak to wygląda tam nad Politechniką, taki miks. Tu nie za fajnie. Tu bardzo fajnie. Tam całkiem spoko. Tu <laughs> tam aż siwe to niebo jest. O, taka miejscowa. Siedzi. O, mały szczupak. Ajaj, nie o, nie, nie o niego tu chodzi. Nie o niego tu chodziło. No ale dzikus wyszedł. Czekaj, śledziu mały.
Cicho, cicho, cicho. Jeszcze zrobię ci mikrofotę szybko. Uciekaj, buszować dalej. Mhm, trochę zepsułem, bo tu jest dużo tych... O, przedarł się przez liście. Trochę za blisko, żem go dał. Siedzi, ale też dobrze, dobrze, że się wypiął. To był mały szczupak. Słuchajcie, trochę ten deszcz się tutaj rozkręca z każdą chwilą. E, z cukru nie jestem, ale no nie chciałbym też tutaj nie wiadomo jak przemoknąć. E, do auta mam kawałek, może jeszcze rzucę ze dwa razy, chociaż na razie zapowiada się, że będzie padało. E, nie minęła godzina. No chyba witaliśmy się, było za dwadzieścia ósma, w tej chwili jest za dwadzieścia siedem dziewiąta. E, cztery okonie, szczupaczek. Jeżeli podoba Wam się ten film do tej pory, zostawcie łapeczkę do góry. Jeżeli ktoś jest nowy, może wcisnąć tam subskrypcję plus dzwoneczek, zaznaczenie wszystko, dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach, jak je zamieszczę. Mam nadzieję, że Wy też e, miło spędziliście czas oglądając ten film. Dziękuję Wam bardzo za odwiedziny w takim razie na kanale. Zapraszam Was na kolejne filmy. Kolejne filmy, mam nadzieję, że z rybami. Jeżeli nie, bo nie obiecuję, to po prostu zwyjść nad wodę i z tego klimatu. E, czasem słońce, czasem deszcz, czasami troszeczkę wiatru. Tak wygląda wędkarstwo, e, ale ten kontakt z przyrodą zawsze fajnie jak się znajdzie, e, no bo to ładuje baterię, to pozwala troszeczkę gdzieś tam zrzucić tych wszystkich takich codziennych problemów, kłopotów. Zresztą jak jedziecie na ryby, to, to nie chodzi o to, że to wiecie, to czujecie po prostu, że tak jest. Ja też to czuję w tej chwili. Kilka brań na wędce jak najbardziej, bardzo fajnie, mm, ale głównie naładowane bateryjki, także lecę do domu. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Dzięki za odwiedziny. Oczywiście, jeżeli wybieracie się również na ryby, to połamania nad wodą.